Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo Babylowski się kłania. Witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale, a dzisiaj z cyklu wycieczki podróże zabieram Was do Wageningen. Ale żebyście nie myśleli, że jestem weganinem, chociaż warzywa lubię, to znaczy co? Jestem mięsożercą weganinem? <laughs> Takie rozważania troszkę bez sensu, dobra, nie słyszeliście tego. Okej, zapraszam Was do oglądania vloga. Dobra, my już jesteśmy na parkingu, podchodzę właśnie do parkometru. Sami możecie zobaczyć, w których godzinach i jakich dniach y, trzeba płacić za parking. Dzisiaj powiem od razu, że jest niedziela i jest notatka Zondag en officiële feestdagen gratis parkeren, czyli po prostu jest wolne parkowanie w niedzielę. Super, no, że nie trzeba płacić. Zawsze sobie podchodźcie do parkometru i zawsze sobie to sprawdzajcie, bo w niektórych miastach właśnie w niedzielę od dwunastej do osiemnastej jednak trzeba płacić.
It's not a game, it's a rich thing.
No i co, drodzy widzowie, jesteśmy na głównym rynku w Wageningen. Sami ocencie, jak to wygląda. Muszę powiedzieć, że dzisiaj właśnie w tym momencie mam swojego własnego, prywatnego kamerzystę. Beato, może powiesz kilka słów?
Witajcie, drodzy widzowie, siemaneczko, siemaneczko, dajcie znać, czy ja tutaj dobrze sceny nagrywam. Jak nie, to ja czekam na wasze komentarze.
Muszę powiedzieć, że po fali upałów w Holandii przyszedł właśnie taki chłodniejszy dzień. Dzisiaj około dwudziestu stopni Celsjusza, ale ja postanowiłem się położyć właśnie na ryneczku, na ryneczku tutaj w Wageningen. O, człowiek odpoczywa.
No sami zobaczcie, jak to wygląda. No super, dzisiaj dzień nam się szykuje piękny chillaucik. No Maciu, powiedz, przywitaj się tutaj z naszymi widzami. Dzień dobry, jakieś?
Dzień dobry. Dzień doberek.
Jest żabka, proszę bardzo.
Cześć.
Jest moja żona, rzadko się odzywa, ale może teraz coś powie.
Dzień dobry.
A, dzień dobry, jest Beata, już poznaliście Beatę. I jest Jasio, aha, tutaj się bawi.
Zo warm, hè?
O, chillaucik.
Kijk uit.
Wyszliśmy z naszej restauracji, wypiliśmy przepyszne, muszę to powiedzieć szczerze, jak na spowiedzi, przepyszne latte macchiato i cappuccino. Beatko, czy ty to potwierdzasz? Możemy...
Tak, zgadza się. Potwierdzam, w stu procentach było przepysznie.
Także jak jesteście w Wageningen, to zapraszam właśnie do tej restauracji. Na pewno się nie zawiedziecie. My już jesteśmy pod domem. Dzisiaj byliśmy w takim małym miasteczku, bardzo fajnym, kameralnym miasteczku Wageningen. Muszę dodać też, że jest to miasto studenckie i odbywa się tam bardzo dużo imprez, nie tylko dla studentów. Także jakby ktoś miał okazję, to serdecznie właśnie do tego miasteczka zapraszam. A teraz się już żegnam. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski. Cała rodzina, przyjaciele. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Hej!